W minionym tygodniu Gminny Ośrodek Kultury w Gromniku we współpracy z Kołem Gospodyń Wiejskich Dworzanie z Gromnika zorganizował półkolonię dla dzieci. Przez cztery niezwykłe dni młodzi uczestnicy mogli cieszyć się różnorodnymi aktywnościami, które zapewniły im nie tylko rozrywkę, ale także rozwijanie pasji i umiejętności. Na początku tygodnia odbyły się warsztaty kulinarne, które cieszyły się ogromnym zainteresowaniem dzieci. Pod okiem doświadczonych pań z koła gospodyń tegoroczna grupa miała możliwość spróbowania swoich sił w przygotowaniu słodkich wypieków. Przeprowadzono również warsztaty plastyczne, gdzie dzieci miały okazję rozwijać swoją wyobraźnię i twórcze umiejętności poprzez malowanie i tworzenie różnorodnych dzieł sztuki. Nie zabrakło również zajęć filmowych, podczas których uczestnicy mieli szansę dowiedzieć się więcej o procesie tworzenia filmów i animacji. Dodatkowo dla jeszcze większej radości najmłodszych przygotowano dmuchaną zjeżdżalnię, na której dzieci mogły wspaniale się bawić. Na zakończenie półkolonii został zorganizowany wyjazd do Pszczelej Kuźni w Zborowicach. Podczas tej wycieczki dzieci miały niezwykłą okazję dowiedzieć się, jak wygląda praca w pasiece. Z przyjemnością obserwowały pszczelarzy w ich codziennych zadaniach, a nawet miały możliwość własnoręcznego robienia świeczek z wosku, co było nie tylko świetną zabawą, ale również naukowym doświadczeniem. Z pewnością był to tydzień pełen radości, nauki i fantastycznej zabawy dla wszystkich małych uczestników.